Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich swoich widzów oglądających. Proszę Państwa, dzisiaj na warsztacie taki basik. Jest to Defil ASTER Bass. Druga wersja, drugie wydanie tej gitary. Pierwsza była taka z mostkiem przykręcanym. Ścięcie posiadała, no i przeważnie miała ciemną podstrunnicę. Drugie wersje, korpusy proste, struny trubady, jak to mówią trubadurzy. No i co? I trzeba tutaj wymienić progi, proszę Państwa, ustawić to, wyczyścić i tak dalej. Gitara jest własnością jednego z moich widzów, pana Jacka. Pozdrawiam serdecznie. No i tu mamy tak, do wymiany progi, lakierowanie podstrunnicy, kosmetyka. Także klonowa podstrunnica to trochę wyzwanie dla mnie, nie ukrywam. No i jedziemy. Nie zamulam, przyspieszamy.
Nie jestem zadowolony. Jakieś to mi wyszło żółte. Powiem tak szczerze, wolałbym, żeby było bielsze. No może z jednej strony to no nie wiem sam no. Jakoś wczoraj tak na euforii, na prędkości, tak wiecie. To zrobiłem, ale powiem szczerze, że chyba to ściągnę i pomaluję po prostu jeszcze raz, już bez tego bejcowania. Po prostu, żeby był czysty klon, ewentualnie taką tintą go dosłownie leciutko prysnę. Także ten sposób z bejcowaniem nie podoba mi się. No, także biorę się do roboty niestety. Szanowni Państwo, krótki komentarz, bo śmierdzi okropnie. Tak jak mówiłem wcześniej, zebrałem tą żółtą warstwę. Teraz zdecydowanie bardziej mi się podoba, jeśli mam być szczery. No i przy okazji nie było tego w umowie, ale postanowiłem, że zaszpachluję to pęknięcie, takie co tu było to klejenie. I tak będę malował czarnym, bo tu będą szpachlowane brzegi, także przy okazji pociągnę tą główkę, także to na razie tyle.
Tutaj taka maskirowka dokładna, bo po prostu ostatnią rzeczą, jaką bym sobie życzył, to to, żeby mi ten czarny lakier się dostał na już wylakierowaną podstrunnicę. Także stąd to takie dokładne oklejenie i mam nadzieję, że słuchajcie, ta taśma na powrót nie zejdzie mi z kolei z lakierem z podstrunnicy, prawda? No także poczekam do południa, troszkę się ociepli, dzisiaj ładnie ma być. No i prysniemy, zobaczymy. Troszkę kurczę się obawiam, bo to wiecie, zawsze to jest jednak no... To by tu nie mówić, no. Nowy lakier na stary może być różnie, no ale zobaczymy. Zobaczymy. Na razie to odkładam, wrócimy za chwilę, już będziecie widzieli gryf polakierowany. No mam nadzieję, że nie będzie żadnych niespodzianek większych. Gryf wrócił z lakierowania. Teraz sobie zobaczymy, jak to wyszło. To jest, powiem tak, bardzo ekscytujący moment. Bo ciekawy jestem, czy te założenia moje się gdyby tutaj spełniły. Bo to jest ta wierzchnia warstwa taśmy zabezpieczająca progi. No.
Proszę Państwa, tak się prezentuje nasz basik. Wygląda pięknie. Czarny kolor z tą pięknie wylakierowaną podstrunnicą. Tutaj na koniec jeszcze się objawił jeden problem. Mianowicie koledzy z Defila machnęli się przy obsadzaniu mostka. Powinien być przynajmniej no, jakieś 7 mm do tyłu. Skutkuje to tym, że ciężko jest ustawić menzurę. Ja tu wyjąłem sprężynki, żeby móc dać siodełka maksymalnie do tyłu. I tak, pierwsze dwie struny stroją w oktawie, natomiast tym troszkę brakuje, tam jeszcze po 10 centów. Jeszcze powinno być to kilka milimetrów w tył, no niestety się nie da. Rozwiązanie: wymienić mostek na jakiś z większą regulacją, ewentualnie przesunąć go, ale to już wiecie, to by była naprawdę duża rozpierducha. Wyjmowanie trzpieni, kołkowanie, lakierowanie itp. Także no, to już zostawiam właścicielowi. Grać się da.
Dobrze, nie będę, słuchajcie, więcej męczył swojego gitarowca, bo boję się, że mi wysadzi membranę w głośniku, także no tak to wygląda, słuchajcie, mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli tak, to dajcie coś tam w górę. No i dziękuję za uwagę, zapraszam na następne filmiki, mam nadzieję, które wkrótce się pojawią na kanale. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do zobaczyska, hej.